Rysiek, zakręcony Rysiek, proszę Państwa, przed Wami. Z poprzedniego odcinka sobie zobaczcie co i jak, z jeszcze poprzedniego, coś tam, no ogólnie z budowy tego, budowy.
Rozbiórki na razie.
To nie jest budowa, to przede wszystkim jest odskocznia nasza od innych projektów.
Kurde, widziałeś komentarze? Znowu kolejny ten projekt zaczęty. My tego nie skończymy, żadnego nie skończymy, zbankrutujemy, nic z tego nie będzie.
No tak pewnie będzie. Więc temu to robimy.
Tak.
Zaczynamy akcję od zawieszenia. Wsadzamy gwintowane z przodu, z tyłu nie. To chcemy zrobić tak, żeby to był taki uniwersalny sprzęt, czyli żeby nadał się też na asfalt, ale i na shooter i na jakieś takie coś tam. Także tego tak wszystko jest git, nie?
Dobrze, wszystko jest w porządku.
Silnik. Jaki silnik? Finalnie?
M57, Żuka.
B.
25.
D.
D25.
2,5 litra diesel, który mamy w żuku, w żulu.
Oczywiście też jest, nie wiem, czy widziałeś problem, że bo my żuka, kurde, będziemy rozbierać i jest wielki problem. Czemu my go rozbieramy?
A chcieliśmy go kurde sprzedać za 5000, nikt nie chciał, kurwa.
To nikt nie chciał! Ale też, no w ogóle co my z tym nagramy już? Nic nie nagramy i by tylko stał sobie, no ale tak to chociaż coś lepszego będzie.
No.
No ale i tak, bo wiesz, taki zajebisty żuk, no to jak komuś się podoba, no to ile to on był? 6? Chcieliśmy za niego? 5?
Chyba 5 ostatecznie już.
No to 5000 jeszcze jak ktoś chce, to szybko.
No, tak. W tym odcinku wyjmuję silnik, więc nie wiem.
Tak, ale no dobra, macie teraz czas.
<laughs> Więc tak, będzie dość duży diesel, w sensie duży gabarytowo.
<laughs>
R6.
Problem może być ze skrzynią.
Jest wielka skrzynia, ale nie, może i wejdzie, zobaczymy.
Nie no, tunel jest spory, nie ma co gadać.
Więc nie do końca rozsądny silnik do tej budy, tak lekkiej budy, a raczej brak budy, czyli klatka z podłogą, ale no cóż innego. To mamy pewne i nie chcemy kupować nowych silników, bo nie mamy do tego ostatnio tego.
No, ale też dużo było jakichś propozycji, żeby co innego wsadzić, ale kurde, ludzie, wiecie, to jest, ile to jest kasy coś wsadzić? Kurde, nawet takie 1,9 wtedy włożyć, no to trzeba dwie dychy liczyć.
No właśnie.
Nikt sobie chyba z tego sprawy nie zdaje, że te adaptery i tak dalej, to wszystko tyle kosztuje.
No. Chcemy zrobić niskim kosztem projekt z części, które mamy.
Tak, żeby to było szybko, nie ciągnęło się nie wiadomo ile i żeby ludzie mieli content z tego, no.
No. Tak, i my trochę zabawy i ulgi przy tych właśnie projektach, które się nie udają. Także do Nissana, który tam wrasta, wrócimy, mam nadzieję. Silnika dalej nie mam, ale wrócimy może. A tutaj działamy. I patrzcie to.
No wygląda zajebiście, nie ma co gadać.
Walec. Proszę Państwa, last ride. Raczej ostatnie palenie gumy.
Czyżby to było na tyle?
Adrian!
Czyżby to było na tyle?
Adrian!
Jak myślisz?
Weź tego, nawet mi nie mów.
Czyżby to było na tyle?
A to nie strzelił dolot czy coś po prostu?
Chyba tak.
No.
Dolot strzelił i go wiesz, wycięło.
Starczy pranie gumy. Oto i on. Koniec projektu. Trudno, no nie chcieli się kupić. <laughs> Kiedyś jak sprzedawaliśmy. Za tylko 5 koła, to jest to cena silnika praktycznie. No dobra, to my zrobimy z niego coś po swojemu. O, a to jeżony było. <laughs> Więc tak, zdejmujemy budę, pyk i pracujemy nad tym, żeby wyjąć silnik. A że mamy wózeczek elegancki. Ciach, pach i poszedł. Tylko ja prowadzę.
How the life in Tokyo? If you see me, then you mean it, then you know you have to go. Nie no, mamy to zdemontować, żeby to działało, nie?
Ty, ale nie szkoda ci, tak serio pytam.
No, trochę szkoda, no. Ale tak tylko trochę.
Tutaj właśnie trwają prace nad rozbiórką, a ja w tym czasie pracuję nad zawieszeniem jeszcze, bo tak. Jeżeli chodzi o przedni gwint, to zostaje ogólnie gwint. Chcemy, żeby to było właśnie, jak mówiłem, uniwersalne, więc dałem takie helpery, które są dość miękkie, jest naprężenie wstępne sprężyny, coś takiego, tak się nazywa?
Nie, to jest po to, że jak samochód podnosisz, żeby ci sprężyna nie latała.
No to właśnie o tym mówię. Więc tak to właśnie jest.
Tak, tak.
To będzie taki dystansik i w efekcie powinno być troszkę wyżej. Więc zakładam, dajcie mi chwilę.
2 hours later.
Patrzcie, cyk, siedzi pięknie.
Zgnite tarcze.
Co?
Zgnite tarcze.
No zgnite, no. Nie będzie widać.
Się ułoży na piach i dotrze.
I co, źle?
No co, dobrze?
<laughs> Dobra, zdejmujemy budę.
Yeah, smoking on his eye, I swear it really got me fried. I've been through a lot, I swear it helps me clear my mind. We put some work on the streets, we in overdrive. Saving 30% just to pay the fines.
Piękny swap był.
Był kiedyś.
Nawet niebieski przewód jest tuning, a teraz założyłeś.
Teraz założyłem.
Dobra, no to co? Demontaż silnika jakoś, Adrian. W 5 minut.
Mhm, tak.
Czas operacyjny 3 minuty nawet.
Tak, no, tak.
The next day.
Dobra, kolejny dzień, proszę Państwa. Rozbieranie trwa i lanie wody. To nie płyn, to woda z rdzą. Ale a i tabelka wycięta fajnie. Był kurde fajny tutaj. Wszystko było fajne. Weź się zareklamuj.
Sprzedaż basenów.
<laughs> Jejku, Adrian.
OC?
No.
To nie stać mnie. Dlatego kupię na Mubi.
A kurna. A czemu tam kupujesz?
Tam jest tanio.
A z naszym linkiem co jest?
No kurde, taniej.
Często reklamujemy Mubi i może nie każdy już nam wierzy, więc chcę, żeby Adrian to powiedział. Adrian, powiedz, czemu jest na Mubi tanio?
No jakiś tam zwrot pieniążków.
Nie jakiś tam, tylko 100 złotych.
I
Chłopie, też to życie sobie można ułożyć.
No.
Jak ja bym miał 100 złotych,
A później, jak już kupisz swoją polisę, to dostajesz link i wysyłasz po ziomkach. I od każdego ziomka dostajesz po stówce. Więc tak, w pierwszy link w opisie wbijcie. Zróbcie to dla Adriana. A Adrian się uśmiechnie. O, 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 o.
<laughs>
No, więc nieważne, czy macie Kompota, czy Nissana, czy jakieś inne różne dziwne samochody, to wiadomo, że musicie ubezpieczyć i po prostu zróbcie to tanio, ale dobrze. Z naszym linkiem w opisie. A dzięki temu całe to istnieje. To całe uniwersum nasze, proszę Państwa.
Całe spierdzielenie. Czy...
I to, że właśnie robimy to, stąd tam wkładamy. I to, że Adrian w ogóle tu jest. Bo jakby nie patrzeć, wypłata z Mubi idzie dla Adriana, no tak jakby.
Pierdolę to. Jezu. Czemu to nie może być takie szybkie?
Co? Ale patrzcie, kiedyś był drut zajebisty. O, patrzcie, jaka jest łapa silnika. Łapa, no mocowanie raczej do podłużnicy. Jak tutaj.
Jakieś nie wiadomo co.
Zobaczcie, jaka tu jest konstrukcja. Zajebista.
I to działało.
I to działało i to bez problemu działało.
I to jakie baty, kurde, decydowało.
Może narzygaj mi tutaj jeszcze.
No to jesteś bezczelny.
Mi się coś przypomniało, co jest z tą skrzynią.
Kurna. Co jest?
Ten taki cycek zawsze, co wystaje, co łącznik idzie, to jest obcięty.
No. Czego łącznik?
Wow.
A no i co?
No to jest obcięte.
No i co z nim?
No nie wiem, co teraz.
A po co ci on?
No chyba zrobimy jak w Rollsie, że na sztywno, nie? Żeby z tego łącznika gumowego.
A, bo to jest na sztywno, dobra, rozumiem. To my ucięliśmy kawałek skrzyni, która jest warta teraz 2,5-3 koła.
Tak. No nic, no. Będzie tak, no. Będzie na sztywno. Jest.
Chodzi o to, że tam, jak widzicie, macie dwie takie trójkątne flansze, a powinna być jedna gumowa, łącznik gumowy taki, no, a go nie ma tam. I go nie zamontujemy bez tego. Nie no, czemu nie zamontujemy?
Nie zamontujemy.
Bo co?
Bo to, co wchodzi jakby ten... Kurna. Ten...
A, dobra, rozumiem.
On ustala pozycję.
Tak, wiem. No to trzeba dospawać.
Nie, składamy tak jak jest. Nie, no też w Rollsie jest tak identycznie zrobione. Tylko w Rollsie dalej jakby on został i też ustala, nie?
Co to będzie biło?
No nie, no jak nie biło wcześniej, no to kurde. Teraz będzie biło.
Wiadomo, czy to biło, to jak z tym nie było czuć nic. No dobra, mniejsza o to, będzie git.
Będzie git. Dobra, odczepisz te przewody czy nie?
Ja nie mam czasu.
A ja miałem w bani, że to aluminiowy blok.
Jeszcze raz.
A to żeliwny. To my go nie zajedziemy. Kurde.
Zajedziemy, pojedziemy, wsadzimy.
Byś pomógł, kurde.
Ty to ciężki silnik.
No ciężki, ciężki. Ja pierdolę.
Co to strzeczy, ty?
Mam nadzieję, że to ważny telefon.
Czego chcesz?
No co?
Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie.
Ja nic nie rozumiem, co ty mówisz, człowieku, ja nagrywam teraz, no nie mam czasu.
Łączna 40.
Mów, co chcesz.
Łączna tutaj jak się wjeżdża.
No ale co chcesz, no mówisz kurde do mnie, że nic nie rozumiem.
Słucham?
No.
Wsadzasz go czy nie?
Nie, nie wsadzam go.
Bo nie mam makaruna, więc ja muszę nagrywać.
No tak, kurwa. To ja wsadzę, zrobię wszystko, kurde.
No tak było.
Spuszczaj. Spuść go. Sytuacja jest oczywiście nie taka, jak miałaby być. Niby BMW, a jednak nie pasuje do BMW. No można było się tego spodziewać, bo to było w wyższym modelu, kurna, w nowszym i w większym, i w piątce, a nie trójce. Nie, w trójce też było, nie? No to kurwa, w E46 było, no to jak? Rzekomo średnio pasuje.
O! O!
O!
Dobra, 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 czekaj, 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 czekaj. O, chłopie, teraz to tak. Czyli jednak pasuje.
Adrian, co powiesz?
Nie jest źle. Rokowania jakieś są, że pacjent przeżyje. Ale...
No się jak się działo w E46, to musi tym bardziej tutaj, moim zdaniem. Bo z tego co wiem, W46 jest ciaśniejszy w ogóle tunel, a rozstaw podłużnicy jest taki sam.
12 seconds later.
Ty, jeszcze do przodu się nie przeważył, to nie jest źle.
W sumie tak, patrzcie, proszę państwa, coś z tego będzie jednak.
Ty to patrz, to od tego normalnie jest, zobacz, patrz.
O, bez kitu, patrzcie, patrzcie to. O, widzicie?
Ty, no to skrzynia to ty, kurde, lepiej jak u ciebie w Nissanie siedzi.
No, nie wątpię. Słuchajcie, mamy żeliwny blok, strasznie ciężki silnik, ciężką strasznie skrzynię do lekkiego pojazdu. Świetny wybór. Dobra, walić.
Walić to.
Ty.
Ale wał jaki krótki będzie.
No, wał będzie dobry.
Zajebisty będzie, to patrz, no prosto wypada. Czyli nic nie będzie się działo.
No. Dawaj, odpalamy jeszcze. W tym odcinku musimy odpalić.
No tak.
Co?
Podpalić co najwyżej.
8 hours later.
Kurna, chwilę mnie nie było, ty. Chłopie! Kuźwa!
Oh, elegancko.
Sam to malowałeś.
Elegancko.
Ja pierdolę, jak walone.
Nie no, elegancko jest, no zobacz. Jest pięknie.
Nie no, bo chodzi o ten nastawnik głupi, nie? Turbiny.
Trzeba było miejsce zrobić.
Co w żul też mieliśmy problem, musieliśmy wycinać trochę. No i tutaj też trochę jest tak średnio. Pewnie jakby była inna turbina, no to by nie trzeba było tego mieć, tak?
Jakby była jeszcze na podciśnieniu, to nie trzeba by było.
Day 4.
Dobra, update sytuacyjny. Wczoraj tankowaliśmy, dzisiaj...
To, ale co, w siebie czy...
No.
Dzisiaj robimy i tak, silnik jest względnie ustawiony, co ciekawe, nie jest prosto, że jest symetrycznie do budy, tylko trochę jest przekrzywiony, bo nie wiem, o czym oni myśleli, projektując tak kurne te dyfry, że są z boku, jak widać, nie? One nie są też po środku auta. Więc chcieliśmy, żeby to szło ładnie w linii, bo ponieważ tutaj nie będzie łącznika elastycznego, jak mówiłem. Więc może ten wał będzie działać. No i trzeba oczywiście zbudować łapy, no bo nie ma gotowych. Także tak to będzie wyglądać, proszę Państwa.
12 seconds later.
Makarona nie ma, to nie nadążam nawet nagrywać postępu Adriana. O kurna, pięknie. Nie no.
No nie, nie jest jakaś cudowna, ale będzie...
Nie, powiem ci szczerze, to wygląda jak normalnie produkcja jakaś taka ten.
Czekaj, czekaj, jeszcze trochę i kurde.
Jakby... Nie no, ale jakby szwagrowie tak coś sprzedawali, no to człowieku, no to czego?
Later.
Co żeś uczynił?
Nic, silnik zamontowałem. No jeszcze łapał skrzyni, no ale tu już siedzi.
No to zaraz. Patrzcie, jak pięknie. Nówka. Funkiel nówka i nawet, tak Adrian powiedział, właśnie tutaj pasuje wąż, a ten od chłodnicy, a dolny co?
Tu wszystko pasuje.
A dolny tutaj, tak wychodzi.
Też będzie pasował.
A, to lejtowo.
Wszystko, chłopie, kurde, jest idealnie, nie?
Jeszcze właśnie mam tą osłonę plastikową, ten silnik, to też się chcemy pomalować, żeby było fajnie.
No, no, no. Będzie zajebiście wyglądać, nie?
No, patrzcie, bo ta osłona właśnie, ten silnik i tak, kwestia czy robić dwukolorową, właśnie niebiesko-turkusową, czy tam miętową.
A może to tylko na ten, a to czarne zostawić?
Nie wiem.
Ja bym to tak na przykład widział.
Może.
Zawsze jakiś, wiesz, akcent, nie?
Ty powiedz mi tak, czy to jest łapa skrzyni na 100 tysięcy koni?
Nie. Taka jak tutaj trzeba.
Przysięgam, że ona jest na 100 tysięcy koni.
One eternity later.
Tak, kolejny dzień. Gdzie to?
Kolejny dzień, kolejna szansa, jak to Buba mówi. Chcesz łapę pokazać?
Chcę.
Piękna jest.
Aż.
Pięknie.
No.
Nie, no nie gadaj, no zajebista jest.
No wygląda jak ori, no. Mówię ci, o te takie spawy to już normalnie maszynowe prawie. Pokaż to. Tutaj cyk, piękna i tutaj cyk, piękna. Jest ogólnie pięknie, w sumie.
Nie, no mi się wydaje zajebiście.
I teraz tak, praca nad wiązką.
Układem paliwowym, chłodniczym.
O, mam coś.
To mnie się podobuje się. Ale ty, ale wał petarda, co? <laughs> Kurde.
Wał jest zawalisty.
I git, panie.
Dobra, to tak. Mamy króciutki wał, a przynajmniej drugą część wału.
A, i tulejki. Ale Bogdan jest zajebisty.
Adrianku, możesz obspawać walec?
Ale to i tak najpierw trzeba wybierak zrobić.
To, co chciałem jeszcze pokazać, drodzy widzowie, kochani. Patrzcie tam. Skrzynia jest trochę pod kątem, tak jak mówiłem. No i to jest tego efekt, że wybierak, to jest blisko gałki zmiany biegów, to co jest też średnio, no i z boku, więc nie wiem.
Czy to będzie działać?
Nie będzie działać. Musowo do tyłu przesuwać, ile się da. Ja bym po prostu zrobił taką płytkę, do której będzie przykręcony ten i to na śrubki przykręcone do tego.
Nie wiadomo, o co chodzi.
Słuchaj, czy ty chcesz mi powiedzieć, że ty normalnie robisz jak kurna jak Piotr? Patrzcie to. Adrian, stary lepiocha, używa kurna peszla do kabli. Niesamowite.
Wykorzystuję to, co mam. Ile będzie się dało, to tyle zrobię.
No.
Cześć, piękny.
Cześć brzydki.
No co taki zmęczony jesteś?
Bo drugi montowałem. A i to nie skończyłem.
Uuu,
Ale będzie dzisiaj wieczorem.
a co ty tam montujesz tak długo?
No bo pokalił się kurna ten.
A, starasz się, tak?
Że nie są filmy kurwa jak po staremu.
No.
To wpierdalam wszędzie kurwa gdzie się da, close-upy i tak dalej.
No i dobrze, bardzo dobrze. Dobra wiadomość. Wróciła zniżka na Dealerze. Lubicie ten sklep, bo macie z naszym linkiem i kodem DŻONY zniżkę. Od teraz trochę na innych zasadach, bo... Jak mamy?
Dobrze mam.
6% rabatu przy zamówieniu minimum 600 zł.
O, to ty wiesz.
No wiesz, ja wiem.
No to czemu nic nie mówisz?
Szybkie części, szybka dostawa, szybka oszczędność. Może kiedyś będzie <laughs> na naszym sklepie, ale jeszcze nie. Więc bij się na Delera, bo to są fajne ziomeczki ogólnie. Tak de facto to jest ten sam właściciel co sklep Opon.
Kojarzy mi się ten, wybory i jak Trzaskowski przerzucał te paczki z tymi, nie?
Mogę zakręcić tylko tym, że na takiej dużej firmie, to mówiłem ostatnio, ale na takiej dużej firmie
To, <laughs> co masz zajebiste rabaty, już najlepsze.
no, największe rabaty jest drożej niż na Dealerze, tak podstawowo, a z naszym linkiem i kodem właśnie macie jeszcze taniej. 6% do zamówień powyżej 600 zł.
6 zł?
Dobra, kurwa! 6 i kurde gówno.
Ojej!
Mamy filtr, pasek, filtr i dimmer i o! Bogactwo skurczyny. I o! To jest bogactwo skurczybyki. O! O!
To jest hit po prostu. Że w tej firmie taka część leży.
Co to jest?
To było opakowanie.
Nieważne co, ale ważne z czego.
O kurna.
Ale to pod jest, to nie jest oryginał chyba.
Co ty
No bo nalepka jest. Ja zawsze jak zamawiam, to są te takie niebiesko-białe nalepki.
Ty się kurna znasz tyle, co...
Nie no, serio ci mówię, że to jest pod...
Ratusz mi się w drukarce skończył.
Patrzcie, co kurna mamy. Skurczybyki!
Jest firma.
Ja pierdzielę.
Adrian, to ty.
O.
Taka jakość kurna. O!
To jeden poproszę, kurde, nie ma bata, będzie wisieć.
O!
Lęk przed pracą.
Dobra, resztę na sklepie za 5 lat zwyżę.
<laughs> Znając życie tak.
Ale zajebiste wlepy, a nie go.
Ty no zajebiste są.
Kurwa, fajne te ciemne.
Ty, ale jakościowe jakie, nie?
Bo trochę nakleine te są, kurde, te akurat holo.
No ty, no petarda jest, nie? To co mam do kamery powiedzieć, że mi się nie chce, że już mam tego dość wszystkiego? <laughs> No to, że jest zajebiście, wszystko pasuje, tylko cyk, cyk bierzesz, zakładasz, robisz, a nie kurwa, znowu będą robić, nie skończą, zbankrutują, kurwa.
No. Musimy udowodnić, że jednak zrobimy coś szybko i się uda nam.
Który dzień to już robimy? Tak żeby prawdę powiedzieć, bo ludzie chyba też nie wiedzą, ile my tutaj jakby przy tym pracujemy i tak dalej. Liczmy, że dzisiaj jest szósty dzień.
Zajebiście.
To jest robota.
I naprawdę, wiecie co widzowie, my jakby widzimy gdzieś tam projekty innych ludzi,
Co biorą w kij kasy i to są profesjonalne firmy, ale profesjonalne mają tylko w nazwie.
a nas ogólnie uważają za druciarzy, tylko że nasze wyglądają zajebiście i kurne jeżdżą, a tamci?
No, jest jak jest.
Nie, bez kitu, jakby chętnie jak gdzieś się spotkamy na torach czy coś, cokolwiek, to chętnie
Niech każdy przychodzi, patrzy, wszystko zagląda, tak jakby miał samochód kupić, nie?
No. Pójdźmy do tych łebków, którzy biorą za taką robotę w chuj i porównajmy sobie.
I wtedy pogadamy, nie?
No.
A my robimy też jakby, też nie robimy jakoś zajebiście, bo robimy kompromisy, żeby no content, no tak, jest lepiej zrobione, kurde.
Szybko i tanio. No. Bo są pewne rzeczy, wiecie co widzowie, do których się dochodzi w pewnym momencie, że nie warto jest oszczędzać właśnie na jakichś tam, nie wiem, przewodach, gównianych opaskach, które często puszczają jak są stare, albo jakichś uszczelkach. To są tanie rzeczy, jak to robisz, a później się z tym nie pierdolisz, przynajmniej jeździsz po prostu.
Tak. Nie masz, i ta jedna uszczelka za 5 zł może zniszczyć cały silnik na przykład, nie?
No.
Ty, mi się wydaje, że to trzeba ten jakoś monopol ten owalić. Tego kurna druciarstwa i brania w kij kasy. No bo to już się, nie wiem, ludzie tak nauczyli, że mają w dupie, bo
No drift jest cholernie drogi w serwisie.
że nikt nikogo nie ruszy, zrobił byle jak i tyle, nie?
No.
Ale no kurde, to jest przykre.
Bo to jest coś takiego, jak właśnie budują teraz samochody, te takie nowoczesne, które mają ileś tam przejechać, żeby coś tam. To ja myślę, tak, to ja myślę, że tak samo właśnie jest z driftowozami, że ludzie...
Celowe postarzanie produktu, czy jakoś tak to jest. Żeby ta fura wróciła i żeby jeszcze znowu w kij kasy zakładała.
Tak, bo samo eksploatowanie opony, paliwo, serwis jest w chuj drogi, więc jak coś się spieszy w silniku, to nie ma problemu niby. No. A można to zrobić, żeby to jeździło. To jest puszka taka, jak ta, kurna.
Puszka Pandory.
Pandory? Patrzcie, struktura jak na Ferrari, tylko że czarne. Tutaj kucyk działa z czyszczeniem chłodnicy i foteli, żeby to było ładnie, pięknie wszystko. Pokaż. Co ty robisz?
Będę w plemy strzelać. Jest w imadle, także nie wiem, jakoś się ustaw tak, żebyś w łeb nie dostał. Ja się tutaj zacznę. 3, 2, 1.
Ej. Ja pierdolę, ty, toż ty dziurę w dachu zrobiło, chłopie. Dobrze, żeby nie wybiło, ty.
O nie, grzyb, ty!
Pawełku, to Adriana wina, kurna.
Kurde, nie wiedziałem, że tak strzeli, nie?
Taśmą zalepię.
Ojku, grzyb. O kurde. Kurde, ale je to?
Yeah. I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. Life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. What's a life without sacrifice? Sometimes you gotta thank God and just roll the dice. Pacino. Uh-huh, uh-huh.
Tworzymy historię.
Patrz, jak pięknie.
No zajebiście, nie?
To O, od czego się dorobiliśmy.
O tutaj? <laughs> Kurde.
Dostaliśmy w prezencie, kurna, od kochanego Pawełka.
A wiecie, czym to będzie wypełnione?
Chlebem i solą.
Polo kokto. <laughs>
Dobra, patrzcie to jeszcze. Tak. No, w sumie woda podłączona jest już, tak?
Prawie, jeszcze jeden wężyk. I zalewam.
Jest git. Wiązka jak?
Zrobione.
Kurna, ile ty wiązk robiłeś?
Ty no z 4 godziny, no. Żeby nie oszukać.
Ja pierdolę, jeszcze taką blaszkę, żebym dorobił. O taką. Żeby shifter trochę przesunąć do tyłu.
Kurde, zajebiście, no gabinet normalnie, ty.
O. No i tutaj kontrola lotów będzie. Wcześniej było tutaj, no i nie dostawało się, jak było się zapiętym w pasie, no.
O, tu w ogóle było.
A teraz jest tutaj pod ręką, będzie fajnie, zgrabnie, pięknie. Mam wachę, trochę benzyny zostało w zbiorniku, więc będzie benzyna z ropą na początku.
To nie
Zalewamy i co? Co jeszcze?
podłączyć ten, dwa przewody od paliwka. I odpalamy.
Okej.
Ja pierdolę, strzeli zaraz.
Adrian, k***a, bezczelny jesteś.
Masz olejek czy nie?
No nie mam, no! To jest właśnie w godzinę. O. O, <laughs> taka łazi, kurna, w to i tamto. Ludzie się ze mną śmieją, że kurna ci płacę na godzinę. Do ty tylko łazisz i chujesz. Co ty grzyby zbierasz? Czy srasz? Ale najgorsze w dieslu jest to, że to na ropę.
Dobra, wyłącz.
Już?
No.
Czy jeszcze?
Wyłącz!
Co?
Wyłącz! Niesamowite. No, dom wariatów. Nie wiem, jak ja bym cię pierwszy raz zobaczył, bym powiedział, że debil, kurde. A teraz się upewniłem, no.
One eternity later.
Czy to jest wiekopomna chwila?
M57 E36?
Ale co? Czekaj, co ty robisz?
Palę i sram.
Gratuluję.
Ja pierdolę, kurwa, Adrian. Ty, Adrian, to jest niesamowite, że to jest swap zrobiony, który żaden z nas nie robił, tego swapa do E36.
Koniec.
I bzyk.
Tak. Nawet kot przyszedł człowieku zobaczyć.
To jest kurwa rekord świata normalnie, bez kitu. To to, <laughs> ale ty sam swap w niecałe 3 dni, ja pierdolę, ty do nowej budy. Z łapami, z wiązką, <laughs> ze wszystkim.
Ze wszystkim. Z układem chłodniczym. No wszystko jest gotowe.
I napęd jest przecież nawet zrobiony.
No tak. Jeszcze poskłada się. Hit, nie? <laughs> Kurwa.
Ale beka w chuj.
Cię lamusy uczą, nie? Od najlepszych.
No. Kurwa mać, ty.
Widzisz, jakbyś pomógł, to by było 2 dni, kurde, no. A nie się opieprzał. Niesamowite. Niesamowite, kurde. Niebywałe. Dobra, trzeba zrobić lewarek, trzeba podpiąć wał, sprzęgło podpiąć, zobaczyć, czy to działa, czy się kręci.
I gaz jeszcze zamontować.
Gaz zamontować, wydech zrobić, dolot zrobić.
Jak makaron przyjedzie, to nie uwierzy, ty.
Nie no, on przyjedzie już no gotowo, już będzie kurno stał. Ty, ja ciekawo ten, czy się zdziwi, co? Nic mu w ogóle nie mówmy nawet.
No tak, o to chodzi, no.
No, przyjedzie, a tutaj wiesz.
Działa, hyt.
Nie? Niesamowite, kurwa. Opuścisz mnie?
Nie. Patrzcie, jaki krótki wodzik, cięgno, nie wiem co to jest, gówno. Krótki za to dobry, bo działa. Więc montuję jeszcze wał i na dole będzie tutaj tyle. Dobra, napęd połączony, sprzęgło, wysprzęglik podłączony i teraz trzeba sprawdzić, czy po prostu działa.
Wiekopomna chwila.
I to będzie ostatni element tego filmu, proszę Państwa.
O kurde, a dziwnie bez kierownicy. Coś nie działa.
Co? Nie działa, Adrian. Co za mina?
Zaraz wyjdzie, że skrzynię będzie trzeba wyciągać.
Bo co? To już działało, ty. To co, przestało nagle?
O. Docisk się zardzewiał.
Od mycia. Działa! O, staje dęba.
To trzeci bieg!
Zajebiście, kurna.
Zajebiście, nie?
Ale pa, bez wydechu, bez niczego, chodzi zajebiście.
Lepiej chodzi jak wtedy.
Proszę Państwa.
Sukces.
Kurna.
I to ogromny.
W końcu przełamaliśmy to gówno niepowodzeń w tym roku i w końcu coś idzie szybko i też wiem, że wbrew wielu z Was, ale cieszę się. Ktoś nas pobije? Prędkością, kurna, zrobienia tego projektu? Zapraszam.
Ty, no ale słyszałeś, że ktoś do E36 M50 się włożył?
Nie wiem, pewnie wsadzili W ilości sporej znałem życie. Z tym, że my nic nie sprawdzaliśmy, czy właśnie ktoś robił, jak to robić, jakie łapy, co, nie wiem, zamontować, do czego, z czym i tak dalej.
No w sumie to już we wszystkim było, nie? Tylko pomyśleliśmy, że skoro we 46 było, no to i tu musi pasować, no.
No, pięknie.
No i pasuje.
Zobaczymy, jak będzie jeździć jeszcze.
No kurde, ja myślę, że zajebiście, ale strasznie krótkie biegi będą.
Tak, okropnie krótko.
Zobacz, to trzeci bieg był, kurde.
No i się wolno kręciło, więc nie wiem.
No. Co, zmieniamy dyfer?
Można zmienić zawsze. To nie problem jest, mała głowa to wiesz.
Chłopie, to na trójce będzie można ruszać.
Może i tak, zobaczymy. Dobra, widzowie, jak zwykle zachęcam do komentowania i mówienia, co wy o tym sądzicie i może jakieś pomysły na udoskonalenie naszego projektu, na jeszcze coś więcej, fajniej, ładniej, sprytniej, szybciej, mocniej i bardziej efektownie. Do zobaczenia za tydzień.
I na koniec jak łazap.
O tak.
Drut musi być. Skoro wszystko zrobiliśmy dobrze, to chociaż w jednym miejscu.
Tak jest.
To ja może damy, żeby ktoś się tym przejechał, kurde, i powiedział, co sądzi.
Kto?
Nie wiem, ten James Deane?
Może twój tato.
Nie no, <laughs> to on w sumie, kurde, nigdy nie jeździł, ciekawe jakby go... Nie, ja go kiedyś przewiozłem tym. To był zachwycony, nie?
No to kurde.
Ale ciekawe go tak przewieźć po polu, nie?
Ale ja SDN.
No, odzywaj się, priv.
Ja bym chciał. A co to k***a?
<laughs> Zobacz, jak siedzi. <laughs>